Balansery. Jakby ktoś się pytał o balanser. Ja mam na przykład dwa szeregi. Tu nie widać tego zaraz. Tu jest na jednym dwunastkach jest trzynaście siedem, na drugich jest trzynaście osiem. Miałem takie balansery, ale to była moja wina, ja je popsułem po prostu. Miałem balansery tego typu, tylko nie wiedziałem wcześniej, że się najpierw podłącza minus od zera, plus od dwudziestu czterech, a dopiero potem na samym końcu ten pomiędzy. Ja tego nie wiedziałem, nauczyłem się już, spierniczyłem tego Helteka, przestał balansować. Poszedł w śmieć. Kupiłem takiego Victrona. Myślałem, że będzie to dobre, ale to jest dobre do akumulatorów kwasowych. Teoretycznie L F P no też to działa, tyle że zanim on się włączy, to potrzebuje dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem wolta, żeby on się włączył. Na L F P to jest dużo. Mało kto dochodzi do takich napięć. I dopiero wtedy zaczyna balansować. Wtedy dopiero świecą się te dwie diodki. O tutaj te dwie. Jedna, druga. I to zaczyna balansować. W momencie, gdy napięcie spada o dwudziestu sześciu i sześciu, balanser się wyłącza. A on właśnie wtedy powinien się włączyć. Takie jest moje zdanie. Także jakby ktoś chciał kupić Victrona takiego balansera do baterii L F P, to ja go nie polecam. Nie dlatego, że nie pracuje, nie dlatego, że jest do dupy, tylko dlatego, że zbyt wysoko się włącza. Także powracam do Helteków i będę z nimi jeszcze kombinował. No a tymczasem